Dlaczego bogaci ludzie w Warszawie nigdy nie golą się tak, że na twarzy nie ma śladów po goleniu ani zarostu? Dowiedziałem się, że zawsze używają tego małego czegoś. To właśnie ta popularna golarka, której zakup codziennie przynosi komplementy od żony. Ta cudowna maszyna do golenia i strzyżenia sprawia, że twarz jest nawet czystsza niż twarz żony, co jest naprawdę niesamowite. Większość ludzi nadal używa starych golarek, które nie tylko golą nieczysto, ale również łatwo ranią skórę. Mądrzy ludzie już dawno używają tej atrakcyjnej golarki, która nie tylko szybko i czysto goli, ale jest także kompaktowa i przenośna, można ją zabrać wszędzie. Używa ostrzy z hartowanej stali, zapewniając bardzo czyste golenie, a nawet strzyżenie włosów czy golenie nóg nie stanowi problemu. Kluczowe jest, że doskonale przylega do twarzy, goli czysto i nie uszkadza skóry, a jej czyszczenie jest bardzo proste, wystarczy przepłukać wodą. Co najważniejsze, ma bardzo długą żywotność baterii, jedno ładowanie wystarcza na sześćdziesiąt dni użytkowania. Teraz mam dla Ciebie dobrą wiadomość, jesteśmy prawdziwymi bezpośrednimi producentami, dziś możesz zabrać ją do domu za pół ceny, jeśli przegapisz, nie znajdziesz już takiej oferty, zamów teraz, klikając link poniżej wideo.